Dzień dobry. Tym razem na Zamkowej w innej odsłonie, w innym towarzystwie. Ze mną jest Łukasz Wójcik z Muzeum Historyczno-Archeologicznego, o, nauczyłam się już, z Ostrowca. Łukasz przygotowuje, jest w ogóle autorem wystawy Poczekaj, poczekaj, Arke Heride... Dobra, dajesz.
Ja to może od razu przeproszę za to, że taki tytuł wymyśliłem, jednak nie mogłem się powstrzymać. Oczywiście chodzi o Arcem Hereditariam, czyli dzieje zamku w Ćmielowie.
Tak jest. To jest pierwsza wystawa związana z Zamkiem Ćmielów i po raz pierwszy pokażemy zabytki, które Tomek Olszacki tutaj wydobył z czeluści zamkowych. No, Łukaszu, to otwarcie tej wystawy w sobotę już.
W sobotę o godzinie 17 w ramach Nocy Muzeów. Oczywiście wstęp jest za darmo. Jeżeli ktoś nie będzie mógł być na samym otwarciu, czyli na tej oficjalnej części, będziemy cały czas dostępni do godziny 10 i co jest chyba też warte podkreślenia, wystawa będzie trwała prawie pół roku, więc będzie chyba każdy zainteresowany mógł się z nią zapoznać.
Czyli w sobota godzina 17, Pałac Wielopolski w Częstocicach. Będziemy my, będzie oczywiście doktor Tomasz Olszacki, będzie Łukasz, będzie dużo fajnych ludzi, będzie trochę słodkości, to wiem na pewno, <laughs> ale przede wszystkim będą zabytki zamkowe. Ale co jeszcze ważne, jeżeli macie ochotę się rozgrzać przed tą wystawą, to zapraszamy w piątek, najbliższy piątek o godzinie 18 do Dworu Amelii. Tam w końcu historię na Zamkowej w wersji na żywo, czyli będzie Tomek Olszacki, będziemy my znowu, będzie też Łukasz i tam już te wszystkie historie o tym, co wydobyliśmy, jak to wszystko tutaj przebiegało przez lata, będzie można zadać pytania, będą prezentacje, także godzina 18 z kolei w piątek, Dwór Amelii. Wstęp oczywiście też jest wolny, więc bardzo serdecznie Was wszystkich zapraszamy, ja i Łukasz Wójcik.
Oczywiście zapraszamy i do zobaczenia.
A nakręcałem ja.